Cześć, witam na kanale Kupiliśmy dom z ogrodem. Dzisiaj y, film, w którym będę sprawdzał i pokazywał Wam, jak y, pali się brykiet, który tutaj robiłem na własnoręcznie wykonanej brykieciarce. Może i nie za pięknej, jak ktoś pisał tam w komentarzu pod filmem, ale no spełniającej swoją rolę, swoje zadanie. Także brykiety y, zrobione. Część z tych pierwszych, które robiłem, wysuszone. Dzisiaj sprawdzimy sobie, zobaczymy, jak to się pali. Także rozpalam i jak widzicie, troszkę podpałki, takiej e, suche dreweczka, żeby tutaj wytworzyć taki żar spod spodu i zobaczymy, jak to się pali po prostu. Czy będę tymi brykietami w stanie nagrzać e, boiler wody, po prostu czy tą wodę uda mi się podgrzać. Ja tutaj mam dwadzieścia sześć i pół stopnia w tej chwili na kotle, dwadzieścia osiem przecinek sześć na bojlerze i rozpalam, zobaczymy, jak to się sprawuje, czy się będzie paliło, czy nie. Chcę Wam pokazać. Także zabieram się za rozpalanie, także do roboty. No i rozpalone parametry, jak widzicie, na piecu już jest, o, dochodzi do trzydziestu jeden, trzydzieści jeden stopni, wskoczyło. Także tutaj się rozpaliło. Ja przygotowałem sobie już tutaj brykieciki, stoją, czekają. W piecu jest rozpalone. Ubrałem rękawice, o, żeby mi tutaj czasami nie poparzyło ręki. No i co? Wkładam, o, tam głębiej na te, na te dreweczka. O, jedno wrzucę trochę dalej, to trochę bliżej. Spokojnie jeszcze z dwa mógłbym dołożyć, ale trochę przymknę, bo się kopci. E, o. I zobaczymy teraz. Takie cztery sztuki wkładam do pieca. Tutaj popielnik przymykam. Wszystkim steruję S K Z P zero dwa. Jak widzicie, przesłona otworzona na maksa. No i to drewno, które tam włożyłem na samym dole, już zaczyna działać, ale O, to jest sto dwadzieścia pięć przecinek sześć stopni już mają spaliny. Temperatura na kotle rośnie już trzydzieści cztery. E, dwadzieścia osiem temperatura bojlera. Ja mam tak ustawione, żeby pompka od y, y, bojlera chodziła jak najdłużej, także mam ustawione siedemdziesiąt trzy stopnie na bojlerze. E, Często nie osiągam takiej temperatury, bądź też niewiele wyższą na kotle, z tego względu, że jak paliłem drewnem, mam sobie mniej więcej wymierzone, ile tutaj zmieszczę po prostu do tej mojej komory drewna i po prostu uzupełniam drewnem tyle, ile potrzebuję, przez co mogę już wszystko tutaj pozamykać. Sterownik nad tym czuwa. Ja wiem, że woda się nie zagotuje, nic tu się nie stanie. I bo to trzeba też pamiętać o tym, że nawet jak sterownik wejdzie w tryb czuwania, to jednak tutaj cały czas pozostaje otwarte i ten cug jest. Miarkownik ciągu na przykład zamknąłby ten cug, ale w tego typu kotle no nie ma miarkownika, nie ma takiej możliwości, także teraz poczekam i zobaczymy. Cały czas widzicie, jaka jest godzina na sterowniku, jedenasta pięćdziesiąt pięć. Nie pamiętam z tego wszystkiego, o której rozpalałem, ale to powiem w kolejnej, w kolejnym etapie tego filmu, jak już trochę się rozpali, i pokażę Wam po prostu efekty. I kolejny raz wziąłem sobie jeszcze dwa brykiety. Stwierdziłem, że trzeba tutaj jednak co nieco dołożyć. Jak widzicie, takie dwie malutkie deseczki jeszcze tam dołożyłem. Także, żeby ten ogień jakby miało co podtrzymywać. O, wepchnę to sobie kawałeczek dalej. Tak. Także spyta ktoś, czy, czy brykiet to dobry pomysł i czy się pali. No to ja mówię, że, że się pali. Zaraz y, Wam pokażę na sterowniku. Cały czas kontrolujecie godzinę, która jest na sterowniku. Spokojnym płomieniem. Jedno co zauważyłem, lekko lubi się przykopcić i z tego względu póki co zostawiłem tutaj jeszcze te drzwiczki po prostu o, w ten sposób jakby dodatkowe powietrze daje. Oczywiście mógłbym na sterowniku e, zmienić e, ilość dostarczanego powietrza przez dmuchawę, bo w tej chwili Ona pracuje na dwadzieścia siedem procent. Zobaczcie, temperatura dochodzi już do zadanej, do pięćdziesięciu pięciu stopni. Spaliny mają sto pięćdziesiąt cztery. Woda zdążyła się już nagrzać o czterdzieści jeden stopni, czyli spokojnie idzie już taki prysznic, yy, wziąć bez dopuszczania jakby zimnej wody. Z samej ciepłej spokojnie, to jest czterdzieści jeden stopni. A poczekamy, zobaczymy, do ile to wszystko jeszcze tutaj dojdzie. A jeszcze chciałem Wam pokazać na dworzu, jak to wygląda z punktu widzenia ekologii. Także idę na dwór i zaraz widzimy się na podwórku. Pokażę Wam, jak to wygląda, e, przy kominie. Ok, już jesteśmy na dworzu. Tutaj zobaczcie sobie, jak to wygląda. Ja przybliżę, jak to się pali. O, to jest dokładnie ten komin. Także czyste po prostu niebo. Nie widać kompletnie żadnego dymu. Także co do ekologii, to jest, myślę, że więcej, dużo więcej tych, e, zanieczyszczeń, trujących związków i tak dalej, to idzie raczej z tego całego ekogroszku niż z tych brykietów czy z drewna. Moim zdaniem liczy się po prostu umiejętne palenie, czym kto pali. Także tak wygląda właśnie palenie brykietem. Ekologia to jest właśnie tak realizowana. Są problemy z dostawami węgla. P G G nie wyrabia. Wielokrotnie próbowaliśmy już tam mm, zamawiać węgiel, ale to wszystko kończy się fiaskiem. To są po prostu nici z tego węgla. Nie wiadomo, czy w sezonie grzewczym w ogóle będzie, czy nie. Także wracam jeszcze do kotłowni. Zobaczymy, jak to wygląda tam. No tutaj widzicie, że to jest po prostu, no nie ma o czym gadać, że to będzie kopcić, że to jest trujące, że to jakieś tam coś się wydziela i tak dalej. Zasmradzamy yy, środowisko i same złe rzeczy. No ja tu nie widzę kompletnie żadnego dymu. Wszystko wygląda super. Dosłownie jakby się nie paliło. A jednak woda w bojlerze się grzeje, także wracamy do kotłowni szybciutko i zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja ponownie. No i z powrotem jestem w kotłowni. Tutaj zerknąłem sobie, że rozpalałem o jedenastej trzydzieści trzy, także czterdzieści minut temu dokładnie i zobaczcie, pięćdziesiąt osiem i osiem na piecu, czyli niespełna sześćdziesiąt stopni. Teraz pompka odbiera to ciepło, przekazuje na bojler.
czterdzieści siedem i pięć w czterdzieści minut. Także woda już się grzeje, cały czas pompka pracuje. Temperatura powolutku na kotle rośnie. Na początku było to szybciej, teraz już wolniej. E, zapewne spowodowane to było tym, że e, część e, tego materiału w komorze spalania to było drewno. Drewno bądź co bądź jest moim zdaniem jednak bardziej kaloryczne. No ale brykiet też niczego sobie, bo zobaczcie, on po prostu mam wrażenie, że potrzebuje do spalania jakby więcej powietrza. On się tutaj spokojnie żarzy. Ja dołożyłem jeszcze z góry takie e, dwa brykiety, także jak widzicie jest pięć. To drewno w zasadzie zdążyło się wypalić, a brykiet trzyma. On się nie spala takim e, wolnym ogniem. E, po prostu nie ma tych takich długich języków, tych płomieni, tylko jest większa część żaru. O, nie wiem jak to tutaj Wam pokazać, żeby było widać. Po prostu myślę, że z tego ujęcia też to zobaczycie. To jest po prostu żar, one są rozżarzone. No i zobaczymy, jak długo to będzie trzymać. Myślę, że spokojnie teraz już e, woda będzie się nagrzewała. Także to sobie zamykam. E, chwilkę miałem też te dolne drzwiczki jeszcze uchylone. Teraz zamknę je już całkiem. No i przy okazji sprawdzimy sobie, jak długo to się będzie palić. I przyjdziemy sprawdzić, jak odbiór wody ma się jeszcze do tego, jak to ciepło przez brykiet jest oddawane w kotle, bo to też jest taki ważny parametr, ta stałość tego palenia. On oddaje ciepło, mam wrażenie, powoli. Zobaczymy, czy to tutaj spadnie. Temperatura na kotle, czy się wyrówna. Na razie zostawiamy to tak i poczekamy. Dam Wam znać za chwilę. Także poczekamy i widzimy się niebawem. Dobra, minęło trochę czasu. Wróciłem z podwórka. Także zobaczymy, co tu jest. O, temperatura spalin już spadła do pięćdziesięciu stopni. Także tam już zdążyło pogasnąć. Minęła tam mniej więcej godzinka. Jak widzimy, na piecu jest sześćdziesiąt.
pięćdziesiąt osiem na bojlerze, ciągle się to wyrównuje. Później pompka się sama wyłączy. Dąży tutaj o, w tej chwili do wyrównania tych temperatur, w zasadzie osiągnięcia zadanej, którą tam zadałem, ale wiadomo, że wyżej niż temperatura na kotle nie zdoła, także mówię, do wyrównania temperatur. A zobaczymy, jak w samym, w samym kotle po godzinie brykiecik, brykiecik leży. On jest taki, powiedziałbym, no niespalony. O, w środku cały czas żar trzyma. O, tak. Może gdyby, o, tego żaru jeszcze trochę jest. Spokojnie można na to dorzucić jakieś dreweczko, później znowu brykiety i śmiało palić. Także myślę, że produkcja brykietu jak najbardziej. Yy, z opałem teraz wszyscy mamy krucho. Wiemy, jaka jest sytuacja na rynku. Yy, także mówię, to jest raczej mm, opłacalne przedsięwzięcie. Można sobie robić chociażby na takie okresy czy przejściowe, kiedy już nastaje wiosna, nie ma takich ujemnych temperatur, albo co dopiero zima się zbliża, także jakaś jesień czy wczesna zima, temperatury też jeszcze nie spadają do takich skrajnych, bym powiedział, gdzieś tam minusowych mocno. Jak jeżeli chodzi o palenie wody, to widzicie, spokojnie sześćdziesiąt stopni y, można uzyskać na piecu, tyle samo na bojlerze. Ja bojler mam jakieś sto dwadzieścia sto czterdzieści litrów, nie wiem dokładnie, bo jak kupowaliśmy dom, to ten bojler już był. Nigdzie nie mogę się doszukać tam żadnej y, tabliczki, gdzie jest y, opisane pojemność zbiornika, także y, gdzieś w tych granicach. I myślę, że w dobie tego, co teraz dzieje się na świecie, u nas na rynku, co nam rządzący fundują za atrakcje i emocje, podkręcają, także brykiet jak najbardziej do palenia na wodę. Nie mówię, żeby tam w zimę ktoś siedział i podkładał, palił i tak dalej, bo tutaj dużo lepiej sprawdzi się drewno, w które ja swoją drogą jestem już zaopatrzony. A jeżeli podobają się takie filmy, jeżeli chcielibyście więcej takich filmów, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, to pomaga, motywuje, jak coraz więcej tych subskrybentów się pojawia na kanale.
Niebawem kolejne filmy. Częstotliwość ich dodawania nie jest może jakaś oszałamiająca. Nie powala to, wiem, ale zawsze, kiedy coś wymyślę fajnego, a parę tematów już w sumie mam, gorzej z czasem do realizacji tego, to będę wszystkie te pomysły pokazywał Wam w kolejnych, myślę, bardzo ciekawych materiałach. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!